Dzik jest dziki.
Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły.
Kto spotyka
W lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka.
Dzik jest dziki.
Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Spotyka w lesie dzika. I proszę bardzo, i gdzie się teraz znajdujemy? Spotkał katar Katarzynę. Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora. Pani jest na katar chora. Tutaj czeka na Was skrzynia. Jest elementem scenografii. O, co my tutaj mamy? O, jak graliście jasełka, to wiecie, że na przykład często wykorzystujemy podczas spektakli lampiony. Zapraszamy do pomieszczenia pana Roberta. Zapraszam. Prace, które znajdują się tutaj w tej pracowni, są jego autorstwa. Jesteśmy wyżej, byliśmy na parterze, a teraz jesteśmy na balkonie. I popatrzcie, scena wygląda równie atrakcyjnie. Znajdujemy się w tak zwanej reżyserce. Tutaj powstają dźwięk, światło. Bardzo ważne jest, żeby reżyser pięknie się porozumiewał z osobami obsługującymi, tutaj w tym przypadku z panem akustykiem, z panem elektrykiem. I mamy ustawione światła. I pan Krzysztof sobie po prostu zapisuje.